Witam, szanowny dziennik pokładowy. Dzisiaj jest drugiego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, jak wiecie. Krótko, co się dzieje. Jesteśmy w lesie Sherwood, dokładnie. W kraju Robin Hooda, tak jak to tablice pokazywały. Dużo takich tablic po drodze jest, między innymi Muzeum Robin Hooda i takie wszystkie inne pierdółki. Wiecie, wiecie, to jest właśnie takie zwiedzanie. Jedziesz, wiesz, że jesteś, ale nie wejdziesz, bo, bo nie ma czasu. Jestem tutaj, ładuję mydło przemysłowe. Na, pół, na północy Anglii praktycznie, już bardzo blisko jest do, stąd w sumie do Szkocji, to rzut beretem. Także trochę opadów śniegu, ale, ale nie ma tragedii, to muszę powiedzieć. Także, co tu jeszcze mogę wam, wam dodać? Przede mną stoi Węgier w manie. Widzieliście tego mana przed chwilą na tym, na tym małym obrazeczku tutaj po tej stronie. I muszę wam powiedzieć, że gość jedzie, jedzie z dziewczyną. Taka ładna dziewczyna, ale to nie o to chodzi. Jestem ciekaw, ile w trasie siedzi, siedzi z tą, z tą dziewuszką, bo widać, że dziewuszka taka zadbana. Widać, że ma swoje potrzeby, w sensie umyć się, wykąpać, iść do porządnej toalety. No, może pozory mylą, ale ciekawe, czy on robi kółka, czy na przykład stąd i na Węgry, czy lata tutaj po zachodzie. No, myślę, że raczej robi kółko, bo tej dziewuszce, tak jak na nią patrzę, to nie daje jej więcej jak tydzień w samochodzie. Dobra, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Już wiecie, gdzie jestem, wiecie co, znaczy będę ładował te mydło przemysłowe i stąd lecimy na Newhaven. Dzisiaj o dwudziestej trzeciej czy o dwudziestej czwartej jest prom. Zjeżdżamy z promu, robimy sobie jedenastkę pauzy i lecimy do, do kodu osiemdziesiątego czwartego, czyli aż w okolice Marsylii. Tam coś załadujemy, najprawdopodobniej na Anglię, na, na sto procent na Anglię i będziemy po prostu jechać już spokojnie, żeby w sobotę być w Boulanger, niedaleko Calais, i tam przeprawimy się na drugą, znaczy już kolega będzie się przeprawiał na drugą stronę, ja biorę samochód osobowy i lecę tym samochodem osobowym do, do Polski. Także w niedzielę powinienem być w kraju.
Szybko rozładujemy wszystkie rzeczy, pojadę do szefa, rozliczę się z szefem ze wszystkim i, i jak dobrze pójdzie, to już na czysto, bez żadnych problemów, bez, bez niczego, dziesięć dni wolnego. Właśnie, to jest ostatni tydzień, czyli pięć tygodni w trasie, no i dziesięć jedenaście dni wolnego, tak, tak z nim uhandlowałem. Szybciej nie zamierzam jechać, także mam spokojnie te parę dni dla siebie i, i po prostu pozałatwiać wszystkie moje sprawy, które są związane z moim życiem osobistym, z moim życiem zawodowym, bo jak już wspomniałem, chciałbym firmę zmienić, ale jeszcze tylko do końca tego właśnie miesiąca, znaczy do końca maja chciałbym tu w tej firmie pojeździć. Zobaczymy, może dłużej, jeżeli to się wszystko tak uspokoi, jeżeli to będzie taki, taki system pracy, który mi odpowiada, który, jeżeli szef będzie chciał się dogadać, no to w, wtedy możemy pomyśleć. Dobra, to wszystko na razie w dzienniku pokładowym z drugiego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Trochę słoneczko świeci. Słuchajcie, szczypią mnie oczy. Nie wiem, czy widzicie, ja strasznie mrugam od jakiegoś czasu tymi oczami. Nie wiem, czy ja sobie czymś zatarłem, czy, czy coś ładowałem i tak te oczy podrażniło. W każdym razie muszę sobie odpocząć. I jak najszybciej ta, ta, jako kierowcy się męczą oczy, jak najszybciej muszę po prostu się dostać do jakiegoś okulisty, wziąć jakieś kropelki na oczy. To wszystko, dzięki, trzymajcie się. <coughs> Prawda.